Zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Kop Robo oczyszczam miasto z pustą głową. A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie, cały świat pada tutaj na kolana. Zobacz, Eldo cały czas się stara, no bo obrońcy tytułu zniszczą każdego, kto fika z pustą głową. Zniszczę wszystkich, zobacz, Eldo miasto wyczyści z tych, którzy są nie nicest, ale worst. Leżą na podłodze, zobacz, Eldoka zniszczy, przejdzie po nich jak tak jak walec. Zniszczę, zostawię cię sępą, Eldo Presidento. Zobacz, tak jak na Kubie Fidel Castro, nigdy nie skończę, bo cały czas mikrofon włączę, nikt mi go nie odetnie. Zobacz Eldoka, więc zobacz, teraz sprawdź tu w programie skład Erdo i Red. Zobacz więc na wolnych majkach nigdy to nie kończy się, a Eldo pozdrawia wszystkich, peace yo.
Yo.